We the best, best, no contest. My clique is the best. We the best. There ain't no one like us. Are you dumb or you crazy? There's no way, G. Me and my clique, we handling biz while you and your clique just act fugazi. You couldn't persuade me to give a dime, this don't faze me. I got my Xbox, she can't play me. Money in a text box, I get paid. We the best. We the best, best. No contest. My clique is the best. We the best. We the best. No contest. My clique is the best. We the best.
Witajcie wszyscy, Marcin z tej strony z Automobil Klubu Suwałki. Jesteśmy na pierwszym Grand Prix kosiarek, dokładnie to są takie traktorki ogrodowe. Wymyśliliśmy to po to, żeby te sprzęty wszystkie sprawdzić w boju, no bo co? No bo za chwilę mamy już sezon, który się rozpoczyna, koszenie traw, pracę w ogrodach, dlatego postanowiliśmy taki event zrobić. Wychodzimy naprzeciw wszystkim ludziom, którzy mają taki sprzęt.
We the best, best. No contest. My clique is the best. We the best. We the best, best. No contest. My clique is the best. We the best.
Zapraszamy uczestników do strefy startu, tam gdzie widzicie dwie flagi nasze Automobil Klubu Suwałki. Rozgrzewajcie silniki, grzejcie opony i zapraszamy wszystkich na start.
I'm dancing till the sun comes up. I don't care what's in my cup. Tonight I'm doing what I want, what I want. I'm sorry I'm not heading home. I feel so good on my own. We'll take a pic and video on my phone. I wanna see you drop to the beat in the club. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up. I wanna see you drop, down it goes, take a shot. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up. I wanna see you drop to the beat in the club. Don't wanna see you stop, move your feet, turn it up. I wanna see you drop, down it goes, take a shot. Turn it up, turn it up, turn it up.
Jesteśmy właśnie po pierwszym Grand Prix, które zrobiliśmy tutaj w Suwałkach na torze. Grand Prix takich właśnie maszyn, takich sprzętów, kosiarki ogrodowe, wymysły, tak.
Wymysły. Bo niektórych sprzętów nie można nazwać kosiarkami.
Mamy zwycięzcę, wyłoniliśmy zwycięzcę. Ta kosiareczka była chyba troszeczkę podtuningowana, prawda? Ale fajnie, tu nie chodziło o takie stricte rywalizacje na czas, kto jest szybszy, tu chodziło o fun, nie?
Generalnie, no, <laughs> zamysł imprezy pojawił się z chęci uczczenia Dnia Wiosny.
Po to zrobiliśmy to.
No, <laughs> wiosna nas dzisiaj trochę zaskoczyła.
Tak. Dokładnie.
Prognozy miały być zupełnie inne, ale jak widać nie przeszkodziło to ani nam, ani uczestnikom. No.
Jesteśmy współorganizatorami, jak i patronami pierwszej edycji tutaj na torze Suwałki imprezy wyścigowej traktorków ogrodniczych.
Pogoda nie dopisała, natomiast dopisała nam frekwencja, ilość zawodników i całe grono ludzi, którzy tutaj byli.
Siemanko, z tej strony Motokot z kanału Motokoty oczywiście. Przyjechałem tutaj z kosiarką, traktorkiem, z silnikiem Hondy CBR. Około 100 koni. Nie wiem, nie hamowałem, bo ciężko to shamować, ale przyjechaliśmy tutaj na wyścigi właśnie takich kosiarek, traktorków. Było mega fajnie, publika też się zgromadziła zacna, za co serdecznie dziękuję. Miło było uczestniczyć w czymś takim i mam nadzieję, że niedługo pojawi się kolejna taka impreza, a ja wpadnę i będę miał większą konkurencję, będę mógł wystartować na normalnych zasadach, żeby tutaj była duża konkurencja, do czego oczywiście zachęcam.
Tu chodzi o podejście, o zabawę, czy to będzie samochód, motocykl, quad, czy jeszcze co innego w Suwałkach. Jak się okazuje, są do tego możliwości, a my będziemy z nich po prostu korzystać.
Tak, i zapraszamy na kolejną edycję, bo taka na pewno powstanie.
Tyle, dzięki wszystkim.
Dzięki, pozdrawiamy z Suwałk.
Do zobaczenia na torze w Suwałkach albo po prostu na ulicach Suwałk.
Pozdro.
I'm in my prime, I'm feeling like Steph. I get my shot and I promise it's wet. Waited too long, but I told him I'm.